Psałterz Dawidowy według Jana Kochanowskiego. Psalm siedemdziesiąty. Boże wiecznej mocy, Twej żądam pomocy, chciej się pospieszyć ku ratunku memu. Nie daj mię w ręce człowiekowi złemu. Zamieszaj ich rady, odkryj fałsz i zdrady, niechaj się wstydzą, niech nazad pierzchają, którzy niewinnej duszy mej szukają, a ludzie cnotliwi, ludzie sprawiedliwi, niech się weselą, niechaj najświętszemu uczciwości czynią imieniowi Twemu. Panie, z każdej strony jestem utrapiony, ale Ty nie daj niszczyć mię do końca, a nie odkładaj, wieczny mój obrońca.